Pasja Jezusa w jedności z Ojcem. Ojcze Tatusiu, bądź naszym natchnieniem. Otaczaj nas swoją opieką i błogosławieństwem, by każde nasze działanie było zgodne z Twoją świętą wolą, miało w Tobie początek i w Tobie zwieńczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień 39. Duch Święty uczy nas nazywać Boga Tatą. Wierzący doświadczają Boga jako swego Ojca z tej racji, że jest On Ojcem Jezusa oraz przez uczestnictwo w Duchu w dziecięctwie Bożym. Jak to się dzieje, że Duch Święty, przychodząc do nas, woła Abba? Jak ten, który nie został przez Ojca zrodzony, tylko pochodzi od Niego, może nazywać Go Ojcem? Czy nie burzy to naszej nauki o Trójcy? Wyjaśnienie jest proste. On woła Abba, ponieważ z chwilą wcielenia stał się duchem Syna, jeśli można tak powiedzieć. Przywykł do ludzi i zadomowił się wśród nich i teraz przychodzi do nas dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa. Postępuje jak matka ucząca swe dziecko mówić tato i powtarzająca z nim to imię, aż przyzwyczai je do wzywania ojca także we śnie. Matka nie mogłaby mówić tato, gdyż jest żoną męża, a nie jego córką, ale identyfikuje się ze swoim dzieckiem, uczy je i wdraża. Podobnie postępuje z nami Duch Pocieszyciel.
Odnawiam tu moją obietnicę, która zawsze będzie spełniana. Oto ona.
Wszyscy ci, którzy wezwą mnie imieniem Ojca, choćby tylko jeden raz, nie zginą, ale pewni będą życia wiecznego razem z wybranymi.
Abba, Ojcze, Tatusiu, uwielbiamy Cię w potędze Twojego świętego imienia, Ojca. Oby wszyscy wzywali Cię tym imieniem, Abba. Oby tak wyrażali w tym imieniu swoją miłość, swój szacunek, swoje oddanie. My, Twoje dzieci, wołamy tak do Ciebie i chcemy to czynić w mocy Ducha Świętego, który nas uczy nazywać Ciebie Abba Tatusiem. Jak bardzo potrzebujemy z Tobą, Ojcze, tej relacji. Duch Święty nie tylko nas uczy mówić Abba, ale Duch Święty chce, żebyśmy, tak mówiąc, mieli relację z Tobą. Tak jak ojciec ze swoim dzieckiem, dziecko ze swoim ojcem. To Duch Święty uczy nas wymawiania tego świętego imienia Abba i ten Duch Święty prowadzi nas, żebyśmy mogli żyć tym imieniem Abba, Tatusiu. Wszystko w Duchu Świętym, Pocieszycielu, który został nam dany. Więc bądź uwielbiony, Boże Ojcze, przez Jezusa w Duchu Świętym, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg Ojciec błogosławi, broni od wszelkiego zła, doprowadzi do życia wiecznego. Amen.